Cześć, nazywam się Ewa Olszewska, ATME Yoga. Bardzo się cieszę, że dzisiaj jesteś tutaj ze mną. Dzisiejsza praktyka to praktyka bez użycia dłoni, więc będzie idealna dla osób, które mają problemy z nadgarstkami, mają jakąś kontuzję albo po prostu mają ochotę spróbować czegoś innego. Zapraszam na matę i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, jeżeli dasz mi kciuka w górę albo napiszesz mi w komentarzu, jak Ci się podobało i jeżeli masz ochotę na jakąś konkretną praktykę, koniecznie napisz mi w komentarzu. Zaczniemy od pozycji stojącej, Tadasany na macie. Rozłóż swoje stopy na szerokość bioder. Stopy równolegle i na początek zamknij swoje oczy, tak żeby móc zatopić się wewnątrz swojego ciała, stać się troszkę bardziej świadomym tego, co dzieje się w Twoim ciele. I chciałabym, żebyś przez chwilę po prostu był w tej pozycji i skierował swoją uwagę do oddechu. Zaobserwuj swój oddech. Zaobserwuj, czy jest płytki, czy głęboki, czy jest długi, czy krótki. Zaobserwuj, czy Twój brzuch jest rozluźniony podczas każdego wdechu, czy żebra rozchodzą się na boki we wszystkich kierunkach podczas wdechu. Możesz podotykać swoje żebra, swój brzuch. Spróbuj poczuć swoje ciało, możesz poczuć je tymi zmysłami, które masz wewnątrz, albo możesz poczuć je też kładąc dłonie na poszczególnych częściach swojego ciała, stając się bardziej świadomym tego, gdzie Twoje ciało znajduje się w przestrzeni. Jeszcze kilka takich swobodnych wdechów i wydechów. I chciałabym, żebyś powoli zaczął wydłużać każdy wdech i wydech, pogłębiał swój oddech. I zaobserwuj teraz, czy mięśnie na Twojej twarzy są miękkie, rozluźnione. Spróbuj poszukać trochę więcej rozluźnienia w swoim czole, pomiędzy brwiami. Możesz poruszać żuchwą. Możesz ziewnąć tak, żeby upewnić się, że nie zaciskasz zębów, nie zaciskasz żuchwy.
Wyciągnij czubek głowy do sufitu, wydłuż tył swojej szyi. Spróbuj delikatnie przyciągnąć i opuścić swoją brodę. Super. Przyciągnij powoli barki do uszu, unieś je mocno z wdechem i z wydechem opuść barki i pozwól, żeby łopatki spłynęły w dół pleców. Otwórz delikatnie klatkę piersiową, poślij oddech do swoich obojczyków. Zobacz, czy jesteś w stanie znaleźć tam troszkę więcej przestrzeni. I z wdechem postaraj się wydłużyć swój kręgosłup. Poszukaj trochę więcej przestrzeni pomiędzy każdym najmniejszym kręgiem swojego kręgosłupa. Spróbuj delikatnie napiąć pośladki, tak żeby miednicę wypchnąć delikatnie do przodu. Poczuj, jak wydłuża się przód Twoich bioder. Możesz dotknąć swoje biodra, zobacz, jak są ułożone. Zauważ, czy nie masz pogłębionej lordozy lędźwiowej. Jeżeli czujesz, że Twoja miednica jest pochylona do przodu, podkul delikatnie ogon. Jeżeli czujesz, że wypychasz miednicę bardzo mocno do przodu i Twój tył pleców, dolnych pleców jest całkiem płaski, delikatnie wróć do pozycji neutralnej swoją miednicą. Kolana są delikatnie ugięte, są miękkie, rozluźnione. I przejdź uwagą do swoich stóp, delikatnie pokołysz się do przodu, do tyłu i na boki. Poszukaj swojego centrum i spróbuj poszukać miejsca, w którym czujesz się najbardziej stabilnie. Poprzenoś ciężar ciała do przodu, do tyłu i na boki i zobacz, jak zmienia się nacisk na Twoich stopach i postaraj się znaleźć takie miejsce, gdzie wszystkie cztery kąty stóp będą dociśnięte do podłogi, czyli podstawa dużego palca, małego palca i jedna i druga strona Twojej pięty. Jeszcze weź jeden głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Wysuń ręce do boku, skieruj wnętrza dłoni do sufitu i powoli przenosimy ręce nad głowę, wyciągnij boki ciała, skieruj małe palce do przodu. Czyli próbujemy skierować pachy do siebie, zrobić więcej przestrzeni pomiędzy obojczykami, pomiędzy naszymi łopatkami. Super. Wyciągnij boki ciała jeszcze mocniej, aktywnie wyciągnij palce do sufitu, urośnij, schowaj dolne żebra, nie pozwól, żeby żebra wychodziły do przodu.
Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem opuść ręce. Super. Wdech do góry, połącz ten ruch z oddechem. Głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Opuść ręce. Jeszcze raz wdech i wydech. Pięknie. Wyciągnij ręce jeszcze raz do boku, wnętrza dłoni do sufitu. Z wdechem przenieś ręce do tyłu, otwórz klatkę piersiową, przeciągnij się. Super. Z wydechem przenieś ręce przed siebie, zaokrąglij plecy, przyciągnij brodę do mostka. Wdech, otwórz ręce, przeciągnij je za siebie, otwórz klatkę piersiową. Wydech, zamknij, przenieś ręce przed siebie. I jeszcze raz wdech, wydech. Jeszcze dwa razy głęboki wdech, wydech. I jeszcze raz wdech, wydech. I wróć rękami do boku, unieś głowę. Powoli unieś obie ręce do sufitu. I teraz spójrz na swoją prawą dłoń. Skręcamy klatkę piersiową do prawej strony i opuszczamy ręce do boku. Prawa ręka wychodzi za ciebie, lewa przed siebie. I teraz upewnij się, że twoje biodra są cały czas w jednym położeniu. Nie ciągniesz swoich bioder ze sobą. Możesz dotknąć, ustabilizować swoje biodra. Ręce aktywnie wyciągamy do boków. Obejrzyj się za swoją prawą dłonią i klatka piersiowa wraca do centrum, ręce do sufitu. Spójrz na lewą dłoń i skręcamy klatkę piersiową do lewej strony. Opuść ręce do boku, obejrzyj się za swoją lewą dłonią. Wdech, ręce do sufitu, klatka piersiowa do centrum. Jeszcze raz skręt do prawej strony, ręce do boku. Wdech góra, wydech lewa strona. I jeszcze raz wdech do góry, wydech prawa, wdech góra i wydech lewa. Wróć do centrum, głęboki wdech i z wydechem kaktusie ręce ugnij łokcie, otwórz klatkę piersiową i przenieś dłonie przed klatkę piersiową. Możesz rozluźnić ręce, poruszaj nimi raz do jednej strony, raz do drugiej, rozluźnij się, super. Stajemy na początku maty. Z wdechem unieś ręce przed siebie i do góry. Głęboki wdech, złącz dłonie, z wydechem skłon do przodu. Ugnij kolana, pochylamy się, pochylając miednicę, skłon do przodu, Uttanasana. Przenieś ciężar ciała delikatnie naprzód stóp. Poczuj, jak aktywne stają się tyły nóg, aktywne pośladki. Z wdechem unieś tułów do połowy, ręce wzdłuż ciała, czyli ręce w kierunku tyłu maty. Super, mocne pośladki, mocno napinaj tyły nóg. Brzuch jest aktywny, odsuń go od swoich ud, ściągnij łopatki, odciągnij barki od uszu, wydłuż swoją szyję. Super, z wydechem wracamy skłon do przodu.
I z wdechem jeszcze raz unieś tułów do połowy, kolana ugięte, ręce wzdłuż ciała. I unieś tułów całkowicie, przejdź do pozycji stojącej, Tadasany. Z wdechem ręce do sufitu i z wydechem złóż dłonie przed klatką piersiową. Jeszcze raz to samo, wdech ręce do sufitu, wydech skłon do przodu. Opuść głowę, rozluźnij szyję. Wdech, unieś tułów do połowy, ręce wzdłuż ciała i z wydechem skłon. Z wdechem ugnij kolana, proste plecy, mocne pośladki, unieś tułów, wróć do pozycji stojącej, wdech ręce do sufitu i z wydechem dłonie przed klatkę piersiową. Jeszcze raz to samo, wdech, góra, złącz dłonie, skłon do przodu. Z wdechem unieś tułów do połowy, wydłuż kręgosłup, z wydechem skłon. Wdech, unieś tułów, ręce do sufitu. Super. I z wydechem dłonie przed klatkę piersiową. Powoli przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Znajdź balans. Mocno wciskaj swoją prawą stopę w matę, w podłogę. Brzuch jest aktywny. Możesz złożyć dłonie przed klatką piersiową. I ugnij, odblokuj prawe kolano. Przenosimy lewą stopę na tył maty. Jak najdalej, jak najdalej możesz i z kontrolą. Odłóż lewe kolano na matę, Anjaneyasana. Tułów uniesiony, ręce do sufitu. Możesz wyciągnąć, przeciągnąć się delikatnie do tyłu. I z wydechem pozycja piramidy. Unosimy lewe kolano, wyprostuj w miarę możliwości obie nogi. Znajdź tutaj balans. Przyciągaj stopy do siebie, wydłuż kręgosłup, ręce wzdłuż ciała. Super. Ugnij prawe kolano, wracamy na początek maty, przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej i z wydechem odłóż nogę. Druga strona, prawa stopa, prawa noga do klatki piersiowej. Znajdź tutaj balans. Spróbuj opuścić, wycofać delikatnie prawe biodro. Ściągnij łopatki. Pięknie. Odblokuj lewe kolano. Przenosimy prawą stopę z kontrolą na tył maty. Wyciągnij prawą nogę, odłóż ją na matę. Odłóż kolano na matę. Pamiętaj, że jeżeli masz wrażliwe kolana, odłóż sobie kocyk na środku maty, żeby dać sobie więcej miękkości. Z wdechem unieś tu ręce do sufitu. I z wydechem pozycja piramidy. Unieś prawe kolano, skłon do lewej nogi. Ręce wzdłuż tułowia. Super. Brzuch jest aktywny. Wycofaj delikatnie lewe biodro. Pięknie. Ugnij lewe kolano. Wracamy prawym kolanem do klatki piersiowej.
I z wydechem odłóż stopę, dostaw ją do prawej stopy. Jeszcze raz to samo w tempie oddechu. Przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Z wydechem lewa stopa na tył maty. Anjaneyasana. Unieś tu w ręce do sufitu. Wydech, pozycja piramidy, skłon do prawej nogi. Wracamy na początek maty. Znajdź balans, przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Odłóż stopę na matę. Druga strona, prawa stopa, prawa noga do klatki piersiowej. Przenieś prawą stopę na tył maty, Anjaneyasana. Ręce do sufitu, mocno napięty prawy pośladek. Odsuń brzuch od swojego uda. Z wydechem pozycja piramidy, skłon do lewej nogi. Wróć na początek maty, przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Super, odłóż prawą stopę na matę. Jeszcze raz to samo, ale rozwijamy tę sekwencję. Lewe kolano do klatki piersiowej. Przenieś lewą stopę na tył maty, Anjaneyasana. Ręce do sufitu. Przyciągnij się tutaj, wydech, pozycja piramidy. Ugnij prawe kolano, pozycja wykroku, lewe kolano zostaje w górze. Ręce do sufitu, głęboki wdech. I z wydechem skręt do prawej strony, opuść ręce do boku. Super. Z wdechem klatka piersiowa wraca do centrum. I wracamy na początek maty, przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Odłóż lewą stopę. Druga strona, prawe kolano do klatki piersiowej. Prawa stopa na tył maty, Anjaneyasana. Ręce do sufitu. Z wydechem pozycja piramidy, skłon do lewej nogi. Pięknie ugnij lewe kolano, pozycja wykroku, unieś ręce do sufitu. Super. Głęboki wdech tutaj, z wydechem skręt do lewej strony, opuść ręce do boku. Wróć do centrum, ręce do sufitu. Złóż dłonie przed klatką piersiową, prawa noga wraca do klatki piersiowej, przechodzimy do pozycji stojącej. Odłóż prawą stopę, dostaw ją do lewej. Głęboki wdech tutaj i długi, spokojny wydech. Z wdechem ręce do sufitu, z wydechem skłon do przodu. Ugnij kolana i pozwól, żeby górna część ciała spłynęła do maty. Pokołysz się tutaj delikatnie na prawo i na lewo. Wróć skupieniem do swojego oddechu. Zaobserwuj, co dzieje się z Twoim oddechem.
I z wdechem kręg po kręgu rozwijamy kręgosłup. Wracamy do pozycji stojącej i od razu ugnij kolana, skłon do przodu. I jeszcze raz to samo, ugięte, miękkie kolana, kręg po kręgu, rozwijamy tułów i z wydechem ugnij kolana, skłon do przodu, falujące krzesło. I jeszcze raz kręg po kręgu, mięciutko wracamy do pozycji stojącej i z wydechem skłon do przodu. Pięknie. Z wdechem jeszcze raz unieś, zostań w górze. Pozycja stojąca i od razu przejdziemy do pozycji krzesła. Złóż na razie ręce przed klatką piersiową. Powoli zacznij uginać kolana, wyślij biodra do tyłu, tak jakbyś chciał usiąść na wymyślonym, wyimaginowanym krześle. Wyciągnij ręce do sufitu. Super. I zacznij rozpychać pięty na boki, tak żeby poczuć, że Twoje zewnętrzne uda i pośladki są aktywne. Mocne, stabilne stopy, mocne i stabilne fundamenty. Otwórz klatkę piersiową, wyciągnij ręce do sufitu. Pięknie. Usiądź trochę niżej. Super. I jeszcze 3 długie oddechy. Spokojne i długie oddechy. Jeszcze jeden głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Wyprostuj nogi, wyciągnij się, ręce do sufitu, wychyl się delikatnie za siebie, wyciągnij ręce w kierunku tylnej ściany, napnij pośladki, super. I z wydechem złóż dłonie przed klatką piersiową. Rozłóż stopy szerzej. Stopy skierowane na zewnątrz, daj sobie troszkę więcej przestrzeni. I wyciągnij ręce do sufitu. Delikatnie odblokuj kolana. Z wydechem pochylamy się do przodu, wyciągaj ręce przed siebie. I skłon tylko do połowy, wysuwamy delikatnie biodra za siebie. I z wydechem przechodzimy do malasany, do pasywnego przysiadu. Opuść pośladki w kierunku pięt, cały czas wydłużony kręgosłup, wydłużone ręce. Możesz wyciągnąć ręce przed siebie, żebyś miał więcej balansu, więcej równowagi. Możesz podłożyć sobie coś pod swoje pięty, jeżeli czujesz, że przechylasz się do tyłu albo masz zaokrąglone plecy. Możesz też po prostu usiąść na kostce.
Złóż dłonie przed klatką piersiową, łokcie wewnątrz ud. Otwórz klatkę piersiową, spróbuj jeszcze mocniej wydłużyć swój kręgosłup. Pięknie. Spokojne wdechy i wydechy tutaj. I wyciągnij ręce przed siebie. Powoli odkładamy pośladki na macie. Stopy wysuń bardziej przed siebie, kolana nadal ugięte. I połóż się na macie, odłóż kręgosłup, głowę na matę. I pokołysz na chwilę kolanami delikatnie na boki. Pokołysz swoją miednicą, rozluźniamy biodra, miednicę. Pięknie. Znajdź centrum, stopy mniej więcej na szerokość bioder. I wyciągnij ręce wzdłuż ciała, z wdechem unieś głowę, oderwij łopatki od podłogi, wyciągnij ręce aktywnie w stronę swoich stóp. Broda delikatnie uniesiona, wydłuż tył szyi. Super. Pięknie otwórz klatkę piersiową, nie zaokrąglaj się w plecach. Przyciągnij delikatnie pępek do kręgosłupa. Spokojny oddech tutaj. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Odłóż głowę na matę. Dociśnij stopy do maty, dłonie możesz ułożyć wzdłuż ciała. Przysuń łopatki, barki do siebie i z wdechem unosimy miednicę. Oderwij miednicę i kręg po kręgu plecy od maty. Mocno napnij pośladki, żeby wypchnąć miednicę jeszcze mocniej do sufitu. I wyobraź sobie, że przyciągasz pięty do siebie, tak żebyś poczuł, że tyły Twoich nóg pracują. Spróbuj otworzyć klatkę piersiową troszkę bardziej, troszkę mocniej. Super. Nie pozwól, żeby kolana rozchodziły się na boki. Przyciągamy kolana tak, żeby były na szerokość bioder. Wychodziły kolana wzdłuż naszych stóp. Pięknie. I z wydechem opuść miednicę. Jeszcze raz wdech do góry. Zostań tutaj. Spokojny oddech. Szukamy więcej przestrzeni w naszej klatce piersiowej z przodu bioder i wydech opuść. Ostatni raz. Wdech do góry. Super. Zostań tu na chwilę. I jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Opuść miednicę. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, obejmij je ramionami i pokołysz się delikatnie na prawą stronę, na lewą.
Spróbuj jeszcze mocniej przyciągnąć kolana do klatki piersiowej. Delikatnie rozciągamy naszą pachwinę, nasze pachwiny. <laughs> Super. Przemasuj swoje dolne plecy i odłóż stopy na matę. Kolana nadal ugięte. Ręce możesz wysunąć do boku, mogą być wyprostowane albo ugięte w łokciach. I powolutku przenosimy kolana z jednej strony na drugą. Poszukaj tutaj troszkę rozluźnienia, miękkości. Super. I przenieś swoje kolana na prawą stronę, pozwól opaść im do podłogi. I jeżeli jest to przyjemne dla Twojej szyi, obejrzyj się za swoją lewą dłonią. Delikatny skręt kręgosłupa. Spokojny oddech. Pozwól, żeby Twoje ciało pozostało tutaj w bezruchu i pozwól, żeby po prostu było w tej pozycji. Już nie próbuj nic poprawić, skorygować, naprawić. Pozwól sobie po prostu być. Jeszcze jeden głęboki wdech, swobodny wydech i wróć do centrum. Zostań tutaj na jeden oddech. Przenosimy kolana na lewą stronę, pozwól swobodnie nogom opaść. I możesz obejrzeć się za swoją prawą dłonią, prawą ręką. Możesz zamknąć oczy tak, żeby zatopić się w swoim ciele i móc skupić się na tym, co wewnątrz. Odciąć się od tych bodźców zewnętrznych i poświęcić całą uwagę sobie.
I wróć do centrum. Unieś kolana. Super, przyciągnij jeszcze raz kolana do klatki piersiowej, obejmij je ramionami. Głęboki, spokojny wdech i z wydechem odłóż stopy na matę, na szerokość maty albo szerzej. Kolana są ugięte i pozwól teraz, żeby kolana opadły do środka i kolano oparło się o jedno o drugie. Odłóż jedną dłoń na swoim brzuchu, drugą na klatce piersiowej. Rozluźnij barki, poszukaj troszkę więcej rozluźnienia w swoim ciele i weź głęboki wdech przez nos, wydech przez usta. Jeszcze raz głęboki wdech i swobodny wydech. Ostatni raz razem. Głęboki wdech i z wydechem westchnij sobie, puść wszystko. Zamknij oczy, jeżeli jeszcze nie masz ich zamkniętych i pozwól, żeby Twoje ciało teraz na chwilę roztopiło się, rozpłynęło na macie. Pozwól sobie przez chwilę po prostu być i zaobserwuj, co dzieje się w środku, jak się dzisiaj czujesz. Spróbuj obserwować to wszystko, co dzieje się w Twoim ciele, ale spróbuj nie nazywać, nie krytykować. Po prostu bądź.
Możesz pozostać w tej szawasanie na dłużej, tyle ile masz na to ochotę, ile masz czasu, a ja dziękuję Ci bardzo za tą praktykę. Dziękuję, że mogłam dzielić tą przestrzeń z Tobą i do zobaczenia następnym razem. Namaste.